Jason, a fine piece of work. Now, tell me about your friends.
The radio said Vaas was recording ransom videos at PC.
PC? PC. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Indygralny, a przed wami szósty odcinek z Far Cry 3. Moi drodzy, czas najwyższy troszeczkę zmienić koncept nagrywania moich filmów, bo ostatnio zauważyłem, że bardzo mocno poświęcam się głupawce i takiej niesymetrii moich odcinków, ponieważ sposób ich prowadzenia przez na przykład <laughs> dobrym tutaj przykładem jest na przykład seria Saints Row, która jest na moim kanale bardzo ustawiana pod głupawkę, można powiedzieć, i więcej tam montażu, którego no po prostu nie chciałem wtłaczać. Też mi trochę głupio teraz patrzeć na tą serię. Wolałem troszeczkę bardziej podejść poważnie do tych moich serii, bo chciałem je tak sobie udokumentować tak bardziej na poważnie, skupić się na tych grach, a nie robić z tego montażówkę, bo tak naprawdę nie o to na tym kanale chodzi. I moi drodzy, od dzisiaj zmieniam koncept filmów i nie będę to nagrywał od chcenia do niechcenia. Dzisiaj mam ochotę nagrać Far Cry'a 3. Jeżeli będę chciał, to nagram 5 odcinków pod rząd i tak naprawdę chciałbym tą fabułkę tknąć sobie do przodu. I za niedługo też mam w planach nagrać sobie Supraland, żeby tutaj skończyć na kanale. I tak naprawdę nie zależy mi na tym, jeżeli ktoś na przykład czeka na te filmy, to też za bardzo mi na tym nie zależy, bo na siłę to nagrywał nie będę. Ale ostatnio naszła mnie ochota na Far Cry'a 3, więc nagrywam tego Far Cry'a 3. Szósty odcinek, przed chwilą była rozmowa z Denisem, który wspomniał o miejscu siedliska piratów. No i my się tam udamy. Luknijmy sobie do sklepu tutaj z bronią. Co my tu możemy... Aha, możemy sobie sprzedać. Ja nie pamiętam, co my robiliśmy ostatnio. Chyba się zajmowaliśmy zadaniami pobocznymi, więc dzisiaj sobie zrobimy misję główną, włamanie do więzienia. Rozejrzyj się po okolicy, a potem udaj się do... Chyba Sunset Cove tam pisało. Bronie mam dobre. Myślę, że z broniami tutaj problemu nie będzie. Jeżeli chodzi o moją amunicję, no to amunicja jest git. Tam mi ktoś napisał na Facebooku, zaraz to wyciszę, bo szczerze nie chcę tego odbierać teraz. Chciałbym się skupić. A widzę, że w ogóle tutaj wam OBS blokował przez chwilę. Mieliście taki czarny pasek. O, teraz będzie dobrze. No i tak, jesteśmy w tym posterunku, co my przejęliśmy ostatnio. Tam może przy wrzucaniu filmu dodam w prawym górnym rogu odnośnik do poprzedniego filmu, jeśli nie widzieliście. A głównie poboczne takie zadania. No i dobra, ruszamy do tej misji fabularnej, o której Denis nam wspomniał. Ona się znajduje w tym miejscu. I jest to z tego, co widzę, lokacja.
Okej, w miejscu, gdzie jest ta wieża w lewym dolnym rogu mapy, tam też z tego co pamiętam z moich dawnych gier jest ten legendarny zwierzę, za którego można chyba najlepszy plecak zrobić. Więc no dobra, udajmy się tam do tego punkcioszku. Ja sobie znajdę jakąś furkę. Tutaj jest taka bliska furka. No i sobie tam pojadę i się z wami zaraz zobaczę. Bo to sobie oczywiście, to jest taki nudniejszy fragment, to takie fragmenty w tych filmach, to ja sobie będę wam po prostu wycinał. A tak to sobie po prostu tam pojadę. Z tego co widzę, misja rozgrywać się będzie przy tym brzegu, więc nawet nie wiem, czy jest sens rozgrywać się, w sensie przejmować tą wieżę radiową. Więc myślę sobie, że najpierw ją wykonamy.
Hello? Dr. Earnhardt?
Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone. How's the search going?
I'm getting closer. How are you?
Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this, I found something down here. You have to see it.
Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends.
Great. Bye.
Okej, czyli widzę, że doktor Earnhardt troszeczkę bardziej wzmocnił zabezpieczenia i przeniósł naszą przyjaciółkę, ona się Liza nazywała chyba? Liza albo Daisy? Już nie pamiętam. Do podziemi, pod swoim mieszkaniem ma taką jaskinię. No i tam ją przeniósł, żeby było bezpieczniej. Z tego co widzę, lokacja jest mi dosyć znana. Ja się zastanawiałem przez chwilę, czy mi jakiegoś save'a, słuchajcie, nie, wiecie, nie skasowało, bo wydaje mi się, że ja sobie to robiłem już dawno, dawno, w sensie no, może niedawno, raczej blisko poprzednich filmów, ale ja wiem, gdzie ja grałem tą misję. Ja grałem tą misję na konsoli PlayStation 4, kiedy próbowałem Far Cry'a sobie odpalić i platynować. To było jeszcze w czasie, kiedy nie planowałem nagrywać odcinku z Far Cry'a, ale jednak stwierdziłem, że na PC-cie nagram wszystkie części po kolei, więc a tam też gra za bardzo lagowała, bo tak to już na tym PS4 bywa. Jak się przyzwyczai człowiek do PlayStation 5, to potem te 30 FPS-ów wkurza. Dobra, oznaczmy sobie wrogów. Tam jest jeden, tam jest jeden, tam jest jeden. Ja mam snajperkę, więc to nie powinno być... O Jezu, jedynka. Muszę pamiętać, jak to się... Okej, jeden. Jak to się zmienia broń, bo tutaj broń się zmienia pod jedynką. Nie wiem, czy da się to zmienić. Troszeczkę wkurzające jest to dla mnie. Wstrzymajmy oddech. Okej. Pięknie wyeliminowany. Tam jest jeden alarm. Trójka jest częścią, którą bardzo ubóstwiam, <laughs> można powiedzieć, za te alarmy, bo no w czwórce to jest tak, że jak się podejdzie do jednego alarmu, no to no wtedy to się jakby, jeżeli inaczej, w czwórce na posterunkach i takich innych misjach, no to alarmy trzeba włączyć wszystkie ręcznie, a w trójce bardzo mi się podoba to, że jak włączymy jeden alarm, zobaczcie, To się wyłączają wszystkie. To jest bardzo fajne. Bo w trójce to osobno trzeba wszystkie wyłączyć. Zwłaszcza, że w czwórce, przepraszam, w czwórce. Zwłaszcza, że tam też jest wzmocniony rygor, jeżeli chodzi o przeciwników. I też fajna rada, ktoś mi z tym powiedział na moim Discordzie, że ja się zastanawiałem, po co jest podczas lunety to wstrzymanie oddechu. Wiem, może to być błahostka, ale ja się właśnie zastanawiałem, po co jest to wstrzymanie oddechu. <laughs> Otóż wstrzymanie oddechu jest właśnie tak naprawdę ratunkiem dla tego, co mnie zawsze najbardziej wkurzało w Far Cry'u, czyli właśnie to kołyszenie broni i na przykład na padzie jak się grało, no to wstrzymanie oddechu tak naprawdę było kluczem do sukcesu, bo jakby no stopuje on celownik, nie? Dobra, tamtego gościa nie będę eliminował, bo jego na 100% muszę wyeliminować, nie wiem czy z noża. Ja jestem przyzwyczajony, żeby takich ludzi likwidować jednak noża. Widzicie, skrzynek mi nie pokazuje na mapie, bo nie mam jej przejętej. Może uda mi się do tamtego, może nie zakraść, bo to będzie wieki trwało, ale przynajmniej go zestrzelić. Rasa dobrze, pięknie, ładnie. A ja tą misję pamiętam. Tu będzie chyba przejście pod... O Jezu, o Jezu. Pamiętam kontynuację tej misji. No niestety nie sądziłem, że ona tak szybko się stanie, ale jednak jest to ta z tych ważniejszych misji. O, widzę, że jednego przeciwnika mi nie pokazało. Mam nadzieję... Okej, pięknie, udało mi się go wyeliminować. Mam nadzieję, że tamten się nie zorientował. Nie zorientował się, ich tutaj nie jest za dużo. To jest najlepsze. Mam nadzieję, że tu mi jakiś nie wyskoczy. To będzie troszeczkę bolące. Wow, o kurde, wąż. Okej, węża nie ma. Mam nadzieję przynajmniej. Tak? Tak, węż się wykrwawił. Przeładujmy sobie. Nabojów nie mamy. Naboi, nabojów. Nie mam pojęcia, jak to się poprawnie wymawia. Nie ma zbyt dużo. Ja sobie z wielką chęcią przeszukam tego gościa. No i czas najwyższy wyeliminować tamtych, a tam widzę, że jest... Wow. Chyba jest tu jakiś przeciwnik, o którym nie wiem. Widzę, że ten się pojawił. Nie chciałbym, żeby mnie wykryli. Nie wiem, czy oni chyba... Denis powiedział, żeby w ogóle mnie nie wykryli. Przynajmniej, nie wiem, tak mi się zdaje. Widzę, że zauważył ciało. Więc... Wow. Próbuję...
I can't wait to fuck someone up.
O, shit.
Ty. On nie żyje. Jak on zginął? Wąż go zabił. Widzicie? Ale super detal. Węże potrafią likwidować przeciwników, jak się na nich natoczą. Ale świetna sprawa, słuchajcie. Czyli z racji takiej, że tamten jest bez zabezpieczenia. Przeszukuję zarządcę obozu, o Jezus. Gdzieś tu jest przeciwnik, którego nie widzę? No bo tamten mnie nie widzi. <gasps> Tam mu ktoś musi być. Chyba. Albo to ten cały czas. Kurczę, nie wiem, słuchajcie. Bo ktoś mnie cały czas tutaj wykrywa. Nie mam pojęcia kto. A, tam jest gościu, okej, zabity. Czy to był ostatni? Już mnie nie wykryją? Nie wykryją mnie. Ten jest ostatni tutaj. Więc sobie spróbuję go <laughs> załatwić. O Jezu. Mam nadzieję, że tego węża tu nie spotkam, bo on tam sobie jest. Okej, spróbujmy do niego podejść. Na spokojnie. Okej, załatwimy go z łuku. Tak myślę, że będzie najbardziej <laughs> profesjonalnie. Wow! Co on taki chwyt? Czekajcie, kamienia mu rzucę. To chyba jest jakiś taki, wiecie, zwinny leszcz. No zwinny jest, bardzo, bardzo zwinny. Albo po prostu oskryptowany. Spróbuję mu tak zrobić. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Jezus Maria! Okej, mam nadzieję, że nie wpłynie to na misję. Jakoś super to on mnie nie zauważył. Przeszukajmy go. Czy tam był? <gasps> Tam jest jeszcze drugi. Wiedziałem. Kurde, oni się tam zbierają. Okej, dostał. Troszeczkę na ślepo, dobra. Jezus! Okej, spróbuję przeszukać go. Mam nadzieję, że tamten mnie nie zauważy.
Now where are the ransom video?
O shit. Dobra, lecimy tutaj. O Jezu, pamiętam jaskinia, bo tu są wrogowie. Chyba najwyższy czas wyjąć karabin. O Jezu. Dobra. <laughs> Widzieliście, jak go załatwiłem? Normalnie wycelowałem z niego w łuku. Nie wiem, czy to jest mądre przeszukiwanie go, ale myślę, że to będzie ostatnie, jakiego przeszukam. Tamten mi nie sprawia problemu. O, widzicie? Oni tu są. Czyli oni się tu kryli. Rzucę im granata. Po coś te granaty się ma jednak. Prawda? Nie kosztują one dużo, ale po coś się je ma. Mołotow.
O coś również się mołotowy ma. Bum. O Jezus Maria, podpaliłem się. Okay, spróbuję nie zginąć, bo to jest dosyć proste. Miejmy nadzieję, że te mołotowy faktycznie mają jakieś swoje, wiecie, użycie, jakiś swój... No, że to się robią po prostu, a nie, że tylko, wiecie, jak hit skanowy, że trafiają w jedno miejsce i nic nie robią. Okej, pięknie. Ja się nie wiem, czy to jest hit skanowy. Czy to jest... Wiecie, nie znam się za bardzo na broniach, w sensie na strzelaniu w grach. Ale po prostu... Czy ten Mołotow ma jakieś zastosowanie, wiecie, jak gra takie splashowe? Bo w niektórych grach jak się rzuci Mołotowa, znam taką jedną grę, nie przypomnę sobie jej nazwy, ale jak się rzuci Mołotowa, to on w ogóle nie podpala, on po prostu, on rozbija ogień o dokładnie to miejsce, w którym wyląduje i tak naprawdę nawet na kilka centymetrów wokół nie atakuje. Dobra, widzę, że przeszukiwanie ich nie jest zbyt dobrym pomysłem, bo się troszeczkę bagują. Ja sobie przejdę tutaj. Wow.
I'm coming, Lisa!
Widzę, że mamy tu te bogate skrzynki. Ja sobie z chęcią... Wow. Wyskoczyło mi, że temperatura mojej karty graficznej jest... Nie jest w dobrym stopniu po prostu. Ale przynajmniej komputer tak nie buczy, jak ostatnio buczył. Dobra, otwieramy skrzynkę. Węży nie ma. Jego nie będę przeszukiwał. Tu chyba jest cel naszej misji. O, widzicie? Mamy nawet przedmiot kultu. Bardzo fajnie. Oho. O Jezu, to było nagranie tylko.
No. No. Please. No. I want you to say, Mom, Dad.
O nie, was tam jest.
Dad. I love you. I want to go home. It's very nice. I want you to do it again. No.
No nieprzyjemny widok, niestety. Ale mi wyskakuje. Nie wiem, który program sprawia, że takie coś mi wyskakuje.
Yo, Vaas.
Ale chyba będę musiał, słuchajcie, posmarować pastę termoprzewodzącą na kartę graficzną. Nową. Bo mi wyskakują komunikaty o przegrzaniu. Ostatnio rozbierałem kartę i taki problem się nadarzył.
Of a lady actress? Fuck. Fuck you. Fuck me?
Widzę, nieprzyjemna sytuacja. Użyj klucza, aby zbadać więzienie. Cały czas mi ten komunikat wyskakuje. Ja się nie pozbędę go teraz, no chyba że zakończę misję i się z wami pożegnam. Bo muszę ten problem niestety ogarnąć.
Disappear.
Aha, czyli ja już dalej nic ma. O Jezu. O kurde. O Boże. Ja myślałem, że to już jest koniec misji. A to ma jakiś swój ciąg dalszy. O kurcze. Vaas! Vaas sam w sobie.
Who gave you that ink? Hmm? I ask you a question. Who gave you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh?
O kurde.
He's got a hard on.
No tego się nie spodziewałem, słuchajcie.
I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother.
No tak, bo Citra przewodzi Rakiatem.
Fuck you, Jason.
To jest jego siostra. My jej jeszcze nie spotkaliśmy w grze. Ale to ma bardzo spore zastosowanie fabularne.
I get it. I mean, without family,
Oczywiście Vaas w swoim stylu przemawia jak zwykle. No to już raczej jest znane dla graczy Far Cry'a. Vaas ma porojone w głowie.
not for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones!
A ten motyw to mi się akurat bardzo przypomina z jednej z reklam.
They save us.
Była taka reklama z dubbingiem.
Talk to me!
<laughs>
Them or me! Me or them! <laughs>
Jak był Far Cry 3 w sprzedaży.
Like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh, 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 shh. It's okay. Don't cry. It's okay. Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you are willing to die for the one you love.
O kurde. O kurde. O tego to ja nie pamiętałem tego momentu. O Boże. No widzicie, nawet ja sam sobie przypominam rzeczy, których zapomniałem z fabuły. O kurde. O Boże. Widzę, że będziemy mieli ucieczkę z tego miejsca. O, no. No Jason ma dużo szczęścia, to normalny człowiek raczej by sobie nie poradził z takim upadkiem. Szczególnie jeżeli tu jest mnóstwo ognia. Punkt kontrolny osiągnięty. Nie dość, że się całe miejsce pali, to jeszcze moja karta graficzna się pali przy tym. Dobra. Uratuj Lizę. O Jezu, timer mamy.
Oh no, this place is coming!
Ja już pamiętam, że tutaj trzeba było te, wiecie, rozwalać te, wiecie, wody.
Shoot the pipes!
To dziwne, że ja mam swój karab. O Jezus! No tak, mój przycisk nowy do leczenia się. O, tam, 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 lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Dobra, pięknie. Po drabinie. I teraz tędy.
I can see the door, I'm coming!
Jezu, nie mogę drzwi otworzyć. Aha, trzeba rozwalić. Dobra. Dawaj, leć, leć, Jason, leć. Dobra, teraz tędy. Dawaj, Jason, skacz. O kurde.
Not that way. Definitely not that way.
No, upadek tam nie byłby za bardzo przyjemny. Okay, kolejny. Kolejny zraszacz. Ugasił. Teraz o, tędy.
I can't take any more of this heat.
No, troszeczkę znam twój ból. Też doświadczyłem pożar w życiu. Dobra, teraz jakoś tędy się dostać. Tędy, tędy. Nasza klasyczna wspinaczka. Teraz tędy. Okej, jesteśmy.
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here. Stay still.
Oh my God! They took Oliver! They took Oliver!
We can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea.
Oh, oh no, I can't do this!
O kurde.
It's the only way down. Come on.
Oh my God!
O kurde. O Boże. No, to nie był najlepszy pomysł, Jason.
I think so.
Ale przynajmniej <laughs> uszliśmy z życiem.
Over there, that truck.
He's out in the open! Going after him!
Jeszcze piraci tu są.
Take out the vehicle!
Lisa, you drive.
What?
Drive!
Okay.
Aim for the gas tank!
Oh, damn it, it won't start.
Dawaj, dawaj, pchaj go, pchaj.
Let's go, Jason.
Dawaj, dawaj. Dobra, chyba pojedzie. Uratuj Lizę, udało się. Broń ciężarówki.
Did you see that?
What? Something exploded!
Kurde, ale ja broni nie mam. A dobra, <laughs> granatnik. No to nieźle, z nieskończoną amunicją. Więc obrona na poziomie. Widzę, że moja karta graficzna... Wy tego nie widzicie, ale u mnie wyświetla się na ekranie komunikat, że karta graficzna ma za dużą temperaturę. No cóż, ten problem to akurat... O Jezus. Ten problem to akurat znam, bo jak wam mówię... I o Jezus, o Jezus, lecz się, lecz się. Rozmontowywałem kartę graficzną ostatnio i pasta mi się chyba... Znaczy ja już wcześniej miałem pastę wymienić, ale dobiłem chyba swoją pastę i będę musiał jeszcze raz rozkręcić kartę graficzną. Bo będę musiał nową pastę po prostu nałożyć. Mam za duże temperatury teraz i dostaję komunikaty.
The wheel!
You're not helping!
No jak się ma taki granatnik w ręku, to też nie jest łatwo. Przed chwilą prawie siebie zabiłem.
Making me miss!
Ale ten granatnik jest bardzo fajny. On nie jest ten taki sam jak ten zwykły granatnik, co mieliśmy w czwórce i też w tej grze jest ten sam. Ten akurat według mnie jest lepszym granatnikiem. No tylko, że ma mniej amunicji. <laughs> Ale lepszy efekt. Fajny też taki celownik ma.
Oh my god, oh my god, oh my god!
Faster!
Co?
Faster!
We're off-road, I can't!
Says who? The cops?
Dobra. Pięknie wyeliminowani. Jezu, ale skomplikowana misja.
No! It died!
Jiggle the key!
Nie wiedziałem, że takie rzeczy tu się zdarzą. Zaskoczyła mnie ta misja. Dalej mi wyskakuje ten komunikat. No niestety, nic nie poradzę. Musimy skończyć tę misję.
Lisa!
Okej, punkt kontrolny osiągnięty.
They're in front of us! Jason, in front!
Teraz bronimy przodu chyba. Pięknie. O kurde. Beczkę! Idealnie.
Okay, I got it!
Dobra.
Go, go!
Jedziemy.
Serpentine! Serpentine!
O kurde. Lecz się. Lecz się, lecz się, lecz się. Dobra. Muszę ewidentnie dać ulepszenie dla samej apteczki, żeby więcej leczyła. Bo ona nie leczy za dużo. A oni do mnie strzelają, a ja się nie mogę obrócić.
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
Okej. Chyba to na tyle.
We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
Oh, jeez. I'm so sorry.
But I found Daisy. I'll find the others.
Where is she?
A safe place. I'll take you there.
Dobra, najważniejsze, że udało się ujść z życiem. Sukces. Hotel Island Port.
Under the house.
Ciągle, ciągle praca, znajdź drogę do jaskini. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Sami widzieliście, jakie mam problemy aktualnie. No niestety muszę zakończyć ten film, abym sobie rozegrał tą misję. Myślę, że w tym odcinku jeszcze, bo ona jest chyba dosyć związana z tą poprzednią. No cóż, muszę w tej chwili zakończyć odcinek i zakończyć moją grę, bo pomimo tego, że chciałem dzisiaj troszeczkę więcej pograć, to niestety przed kolejnymi odcinkami muszę niestety ogarnąć kartę graficzną, a nie chcę jej narażać na niebezpieczeństwo, zwłaszcza że dosyć długo na nią zbierałem. <laughs> Nie chcę mieć jakichś problemów z dopłacaniem teraz na jej naprawę. Ale fajnie, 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 będę sobie nagrywał kolejne odcinki. Chyba teraz bardziej skupiam się na Far Cry'u. Tak wiem, że Dooma nie ma, ale jakoś nie mam ostatnio ochoty na Dooma. Jak zechce mi się ochota na Dooma i też GPU moje będzie sprawne, no to z wielką chęcią sobie go nagram, tam go skończę. Ale teraz myślę, że będę się poświęcał w stronę bardziej Far Cry'a 3. Tak więc dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Ja nie wiem kiedy. Ważne, że się kolejne filmy pojawiają i to się liczy. To się liczy. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się.